Pierwsza akcja eksterminacyjna Polaków zaczyna się tak naprawdę już w okresie rewolucji październikowej, strasznej rewolucji bolszewickiej, która już od wschodu zaczyna dawać się we znaki. To było preludium do tego tak naprawdę, co wydarzyło się później w czasie wojny, ale również i po drugiej wojnie światowej. Pomnik poległym i pomordowanym na wschodzie został odsłonięty symbolicznie siedemnastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, w pięćdziesiątą szóstą rocznicę napaści Związku Radzieckiego na Polskę. Upamiętnia blisko pół miliona ofiar masowych prześladowań, deportacji, które dotknęły obywateli polskich podczas radzieckiej okupacji Polski w czasie drugiej wojny światowej. Budowa monumentu ze względów politycznych stała się możliwa dopiero po dziesiątkach lat starań, czyli w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Autorem pomnika jest Maksymilian Biskupski i przedstawia naturalnej wielkości platformę kolejową, na której spętany drutem kolczastym stoją pochylone w różne strony krzyże łacińskie, prawosławne, a także płyty charakterystyczne dla pochówków żydowskich i muzułmańskich. Na pokładach toru kolejowego, na którym stoi wagon, umieszczone są nazwy miejsc związanych z męczeństwem i kaźnią obywateli drugiej Rzeczypospolitej na wschodzie. Szczególnie widoczny jest tu krzyż poświęcony oficerom polskim zamordowanym w Katyniu. Pomnik znajduje się między pasami jezdni ulicy Muranowskiej i ustawiony jest prostopadle do ulic Generała Andersa i Konwiktorskiej.